Witamy na kanale. Czy wiesz, że niektóre zwykłe przedmioty pozostawione na łóżku mogą przyciągać negatywną energię, która może bezpośrednio wpłynąć na twoje zdrowie, życie finansowe, a nawet równowagę emocjonalną? Może się to wydawać dziwne, ale według starożytnych nauk duchowych pewne przedmioty, które umieszczamy w pobliżu miejsca odpoczynku, mogą potencjalnie blokować nasze błogosławieństwa, tworząc niewidzialne bariery uniemożliwiające nam dobrobyt i pokój. Ojciec Pio, jeden z najbardziej szanowanych przewodników duchowych swoich czasów, ostrzegał przed niebezpieczeństwami, jakie stwarzają pozornie nieszkodliwe przedmioty. Uważał, że łóżko, będące miejscem odpoczynku i odnowy, należy chronić, gdyż źle dobrane w nim przedmioty mogą prowadzić do trudności finansowych, konfliktów, a nawet chorób. Ale czym są te przedmioty i dlaczego mają tak głęboki wpływ na nasze życie? Co symbolizują w świecie duchowym i przede wszystkim, jak możemy uchronić się przed tymi szkodliwymi wpływami, z których często nie zdajemy sobie sprawy? Z tego filmu dowiesz się, jak pozycja i rodzaj przedmiotów w łóżku może wpłynąć na twoją energię, samopoczucie, a nawet sukces. Przygotuj się na odkrycie tajemnic i wskazówek, które rzadko są szczegółowo omawiane. Nie przegap tej okazji, aby poznać cenne praktyki, które zapewnią ochronę i harmonię twojemu środowisku odpoczynku. Możesz być zaskoczony tym, co odkryjesz. Od czasów starożytnych symbolika otaczających nas przedmiotów była kluczowa dla różnych tradycji duchowych. W przypadku tych przekonań każdy przedmiot, który nas otacza, ma swoją własną energię, która może wpłynąć na nasze życie w pozytywny lub negatywny sposób. Ojciec Pio, posiadający głębokie połączenie z boskością, dobrze rozumiał tę dynamikę. Przedmioty w naszym domu, zwłaszcza w sypialni, a dokładniej w łóżku, bezpośrednio wpływają na nasz duchowy, emocjonalny, a nawet finansowy dobrostan. Łóżko, w którym spędzamy większość czasu na spaniu i ładowaniu baterii, uważane jest za święte miejsce. Stanowi nie tylko odpoczynek fizyczny, ale także punkt duchowej odnowy i intymności z naszą istotą. Każdy przedmiot zakłócający tę równowagę może wpływać na sposób, w jaki absorbujemy energię w ciągu dnia, zakłócając nasz spokój i harmonię. Kiedy kładziesz na łóżku przedmioty naładowane negatywami, takie jak dokumenty dłużne, niepotrzebne papiery, prezenty od złośliwych ludzi lub zepsute przedmioty, możesz pozwolić, aby niepożądane wpływy wpłynęły na twoje życie. Przedmioty te, zdaniem ojca Pio, mogą bezpośrednio zakłócać twoje zdrowie, dobrobyt i szczęście, tworząc bariery energetyczne, które utrudniają twoją podróż. Dla ojca Pio dbanie o przestrzeń w łóżku było sprawą zasadniczą.
Ostrzegł nas, abyśmy nie zaniedbywali tego, co umieścimy w tym miejscu, ponieważ ignorując znaczenie tych szczegółów, możemy w rezultacie przyciągnąć problemy finansowe, choroby, a nawet kryzysy emocjonalne, które wydają się pojawiać bez powodu. Dlatego zwracanie uwagi na te elementy jest sposobem na ochronę naszego domu i dobrego samopoczucia, zapewniając, że nasza przestrzeń odpoczynku będzie prawdziwą oazą spokoju i ochrony. Wyobraźcie sobie historię Anny, kobiety, która pomimo lat ciężkiej pracy borykała się z niekończącym się pasmem trudności finansowych i problemów zdrowotnych. Bez względu na to, jak bardzo się starała, Anna nigdy nie była w stanie zaoszczędzić pieniędzy, a jej zdrowie wydawało się coraz bardziej kruche. Sfrustrowana i pozbawiona odpowiedzi odkryła nauki ojca Pio i zaczęła zastanawiać się nad swoim otoczeniem i otaczającymi ją przedmiotami. Rozglądając się po swoim pokoju, Anna zauważyła coś ważnego. Miała zwyczaj zostawiania na łóżku rachunków, papierów dłużnych i dokumentów związanych z wydatkami. Zainspirowana radą ojca Pio, który nauczał o negatywnym wpływie niektórych przedmiotów w otoczeniu wypoczynkowym, zdecydowała się podjąć działania. Anna szybko zdjęła wszystkie papiery z łóżka i na ich miejscu umieściła mały krucyfiks i modlitwę o błogosławieństwo dla jej snu i domu. Zmiany były zaskakujące i widoczne w ciągu kilku tygodni. Anna zaczęła zauważać, że jej sytuacja finansowa wykazuje oznaki poprawy. Udało jej się ustabilizować finanse i uniknąć niepotrzebnych wydatków. Co więcej, jej zdrowie również zaczęło wykazywać znaczny postęp. Zaczęła czuć się bardziej energiczna i mniej niespokojna. Proces ten był przebudzeniem dla Anny, która zdała sobie sprawę z przemieniającej mocy otaczających ją energii i tego, jak małe zmiany mogą generować duże skutki. Doświadczenie Anny pokazuje, jak głębokie i przydatne są nauki ojca Pio. Niedocenianie symboliki otaczających nas przedmiotów może uchronić nas przed przyciąganiem niepożądanych wpływów. Transformacja, której doświadczyła Anna, wzmacnia wagę dbania o naszą przestrzeń osobistą, ponieważ to właśnie tam rezonują energie, które podtrzymują nasze zdrowie, dobrobyt i dobre samopoczucie. Ojciec Pio przez całe swoje życie został pobłogosławiony nieboskimi objawieniami, które uczyniły go głęboko świadomym wpływu, jaki przedmioty i otoczenie mają na nasz duchowy i fizyczny dobrostan. Zawsze podkreślał potrzebę zachowania czystości nie tylko w sercu, ale także w domu, który jest uważany za odzwierciedlenie naszej duszy. Dla niego pewne przedmioty mogą nieść negatywne energie duchowe, które wpływają na nasz wewnętrzny spokój i dlatego zakłócają równowagę naszego życia. Wśród miejsc najświętszych ojciec Pio uważał łóżko za podstawową przestrzeń odnowy zarówno ciała, jak i duszy. Ostrzegł, że umieszczanie nieodpowiednich przedmiotów w tej świętej przestrzeni może przyciągnąć szereg nieszczęść, takich jak choroby, trudności finansowe, nieporozumienia rodzinne, a nawet ruinę.
Dla niego ignorowanie takich wskazówek było sposobem na umożliwienie negatywnej energii wtargnięcia do środowiska domowego, powodując chaos i cierpienie. Ojciec Pio zaobserwował, że ci, którzy zlekceważyli jego zalecenia, często spotykali się z poważnymi konsekwencjami, takimi jak utrata dobrobytu, pojawienie się niewyjaśnionych chorób i dysharmonia w domu. Istnieje kilka doniesień o osobach, które usuwając ze swoich pomieszczeń przedmioty uznane za negatywne, zauważyły istotne zmiany w swoim życiu. Prosty gest wyczyszczenia łóżka i uniknięcia gromadzenia się przedmiotów, takich jak dokumenty finansowe czy połamane przedmioty, wystarczył, aby uwolnić energię w otoczeniu i przywrócić spokój. Przesłanie, jakie pozostawił nam ojciec Pio, jest jasne. Środowisko, które otaczamy, bezpośrednio odzwierciedla nasze doświadczenia życiowe. Utrzymując nasze domy i serca w czystości, stwarzamy warunki dla harmonii i dobrobytu, które manifestują się w naszej podróży. Ignorowanie znaków i wskazówek dotyczących przedmiotów, które trzymamy w łóżkach, może, nie zdając sobie z tego sprawy, zagrozić naszemu dobrobytowi i zdrowiu. Ojciec Pio zawsze nas uczył, że środowisko, które wokół siebie tworzymy, a zwłaszcza przestrzeń przeznaczona do odpoczynku, wywiera bezpośredni i głęboki wpływ na nasze życie. Łóżko, będące miejscem odnowienia naszego ciała i duszy, musi być zachowane jako święta przestrzeń, wolna od wszelkich przedmiotów, które mogłyby negatywnie wpłynąć na naszą energię i samopoczucie. Ale w końcu jakich przedmiotów nigdy nie należy kłaść na łóżku, ponieważ może to spowodować ryzyko ubóstwa, nieszczęścia i problemów zdrowotnych. Jednym z najczęstszych błędów jest umieszczanie na łóżku dokumentów finansowych, takich jak rachunki, peregani i wyciągi bankowe. Papiery te niosą ze sobą symboliczną energię długu i odpowiedzialności, a umieszczone na swoim miejscu potrafią zablokować energię dobrobytu. Łóżko, które powinno być miejscem spokoju i odnowy, staje się polem zmartwień finansowych, utrwalając poczucie niedostatku nawet podczas snu. Ta prosta czynność może wpłynąć na krążenie pozytywnej energii, wywołując wibracje trudności i ciągłego zmartwienia. Ojciec Pio przestrzegł także przed pozostawianiem połamanych lub uszkodzonych przedmiotów na łóżku lub w jego pobliżu. Przedmioty takie jak zepsute zegarki, uszkodzona biżuteria lub cokolwiek innego, co wskazuje na zużycie lub zniszczenie, mogą przyciągnąć podobną energię do twojego życia, przyczyniając się do cyklu ruiny i stagnacji finansowej.
Energia tych obiektów wiąże się z ideą czegoś, co nie działa już tak, jak powinno, co może znaleźć odzwierciedlenie w różnych aspektach naszej egzystencji, w tym w naszym zdrowiu i zdolności do rozwoju. Kolejnym przedmiotem, którego nigdy nie należy kłaść na łóżku, są brudne ubrania. Brud, zarówno fizyczny, jak i symboliczny, niesie ze sobą gęstą, ciężką energię. Odzież pozostawiona w miejscu spoczynku może nieść ze sobą negatywne emocje związane ze stresującym dniem, konfliktem lub trudnymi sytuacjami, zanieczyszczając środowisko i wpływając na zdolność do relaksu i regeneracji duchowej. Utrzymywanie łóżka w czystości i wolnej od wszelkich pozostałości emocjonalnych jest niezbędne, aby zapewnić sobie pełną regenerację zarówno ciała, jak i duszy. Ojciec Pio pozostawił nam cenną lekcję na temat znaczenia kultywowania wokół siebie środowiska czystości i harmonii. Dbanie o przedmioty, które trzymamy w naszej przestrzeni odpoczynku, to sposób na promowanie zdrowia, dobrobytu i równowagi, pozwalając naszej energii swobodnie przepływać i prowadząc nas do pełniejszego i zdrowszego życia. Ojciec Pio podkreślił także, jak ważna jest ostrożność w przypadku otrzymywanych prezentów, zwłaszcza tych ofiarowanych przez osoby, które nie mają dobrych intencji. Przedmioty podarowane przez osobę żywącą zazdrość lub złą wolę mogą nieść negatywne wibracje, które umieszczone w miejscu odpoczynku mogą otworzyć drzwi do szeregu trudności, w tym finansowych i zdrowotnych. Łóżko, będąc miejscem odnowy naszego ciała i umysłu, powinno być oazą spokoju i harmonii, wolną od wpływów zewnętrznych, które mogłyby zakłócić naszą energię. Dlatego tak ważne jest, aby selektywnie wybierać to, co wpuszczamy do naszej najbardziej intymnej przestrzeni, dbając o to, aby znajdowały się w niej wyłącznie przedmioty sprzyjające dobremu samopoczuciu i wyciszeniu. Jak chronić swoje łóżko i przyciągać błogosławieństwa? Łóżko to jedno z najważniejszych pomieszczeń w naszym domu, miejsce, w którym odpoczywa ciało i odnawia się dusza. Ojciec Pio, swoją głęboką duchową mądrością, zawsze podkreślał znaczenie dbania o tę świętą przestrzeń i tworzenia środowiska sprzyjającego napływowi błogosławieństw i ochrony. Ale jak możemy chronić nasze łóżko przed negatywnymi energiami i przekształcić je w punkt przyciągający dobrobyt i zdrowie? Pierwszym niezbędnym krokiem jest utrzymanie łóżka w czystości i porządku. Bałagan fizyczny często odzwierciedla zaburzenie energetyczne, które może blokować przepływ pozytywnej energii. Brudna pościel, stosy ubrań czy niepotrzebne przedmioty na łóżku tworzą ciężkie środowisko, które uniemożliwia obieg dobrej energii. Ojciec Pio zawsze zalecał częstą zmianę pościeli, dbając o to, aby przestrzeń była czysta i przestronna. To nie tylko przynosi poczucie odnowy, ale także ustanawia energetycznie czyste środowisko, umożliwiając łatwiejszy przepływ błogosławieństw. Kolejną zasadniczą kwestią jest obecność obiektów sakralnych wokół łóżka.
Ojciec Pio radził, że umieszczenie krucyfiksu, obrazu Matki Boskiej lub innych świętych obok łóżka tworzy duchową barierę chroniącą człowieka przed negatywnymi wpływami. Te święte symbole pomagają wzmocnić aurę ochrony i przyciągnąć boskie błogosławieństwa do środowiska, tworząc przestrzeń spokoju i duchowości. Modlitwa również odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Ojciec Pio zalecał, aby przed pójściem spać odmówić krótką modlitwę, prosząc Boga, aby błogosławił ich sen i chronił ich duszę w nocy. Ta chwila duchowego połączenia przed odpoczynkiem tworzy aurę bezpieczeństwa i spokoju, chroniąc osobę przed niepożądanymi energiami podczas snu. Ponadto położenie łóżka to kolejny aspekt, którego nie można zignorować. Według starożytnych nauk łóżko nigdy nie powinno być ustawione bezpośrednio naprzeciwko drzwi. Umożliwiłoby to niewłaściwą cyrkulację energii, co mogłoby spowodować niepokój i zaburzenia snu. Najlepszą wskazówką jest ustawienie łóżka w taki sposób, aby osoba miała dobry widok na drzwi, nie będąc bezpośrednio z nimi zrównaną, co zapewni harmonijny obieg energii w otoczeniu. Postępując zgodnie z tymi prostymi, ale potężnymi praktykami, możemy przekształcić nasze łóżko w przestrzeń spokoju, ochrony i obfitości, umożliwiając swobodny przepływ błogosławieństw i pozytywnej energii do naszego życia. Strategiczne ustawienie łóżka, sprzyjające przepływowi energii, to ważna praktyka zapewniająca spokojny i regenerujący sen. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie utrzymywania środowiska odpoczynku wolnego od przedmiotów niosących negatywną energię. Dotyczy to przedmiotów symbolizujących smutek, ból lub konflikt, takich jak zdjęcia przedstawiające trudne czasy lub prezenty od osób, które nie mają dobrych intencji. Przedmioty te mogą dźwigać duży ciężar emocjonalny, co bezpośrednio wpływa na nasze samopoczucie. Jednym ze sposobów zneutralizowania tych negatywnych wpływów jest zastąpienie tych przedmiotów przedmiotami lub obrazami, które przekazują uczucia miłości, szczęścia i wdzięczności. Elementy te tworzą pozytywną atmosferę, która sprzyja wzmocnieniu środowiska wypoczynku. Niezbędne jest ponadto kultywowanie postawy wdzięczności i wiary. Łóżko jest miejscem, w którym oddajemy swoje ciało i duszę odpoczynkowi, a to poddanie musi odbywać się z pewnością, że jesteśmy pod ochroną boskości. Przyjmując nastawienie wdzięczności za przeżyty dzień i nadchodzące błogosławieństwa, dostosowuje się do pozytywnej częstotliwości, która otwiera drzwi do nowych możliwości i pojawienia się obfitości w Twoim życiu. Postępując zgodnie z naukami Ojca Pio, możemy przekształcić nasze miejsce spoczynku w prawdziwe sanktuarium, gdzie błogosławieństwa przepływają swobodnie, a negatywne energie są trzymane na dystans. Dbanie o przestrzeń, w której odpoczywamy, to tak naprawdę dbanie o naszą duszę, a to ma bezpośredni wpływ na nasze zdrowie, dobrobyt i szczęście.
Na koniec, Ojcze Pio, dziękuję Ci za Twoje nieustanne wstawiennictwo. Niech podążam za Twoimi naukami i przemienię moje miejsce spoczynku w prawdziwe schronienie pokoju, dobrobytu i uzdrowienia. Niech Boża obecność zawsze będzie przy mnie, gdy śpię, a każda noc będzie okazją do odnowienia moich sił i otrzymania nowych błogosławieństw. Amen. W tym przewodniku odkrywamy nauki Ojca Pio na temat tego, jak dbałość o przestrzeń wokół łóżka może bezpośrednio wpłynąć na nasz dobrobyt i zdrowie. Łóżko to coś więcej niż zwykłe miejsce fizyczne, miejsce połączenia ciała z duchem, gdzie głęboki odpoczynek pozwala na odnowienie naszych energii. Jeśli jednak nie będziemy traktować tej przestrzeni z szacunkiem i rozeznaniem, możemy otworzyć drogę negatywnym wpływom, które wpływają na nasze zdrowie, finanse, a nawet nasze emocje. Ojciec Pio ostrzegał nas przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami, które mogą mieć wpływ na nasze środowisko, a zwłaszcza miejsce, w którym śpimy. Umieszczanie na łóżku nieodpowiednich przedmiotów, takich jak papiery dłużne, zepsute przedmioty lub prezenty o negatywnych intencjach, może przyciągnąć biedę, choroby i ruinę. Obiekty te działają jak magnesy dla energii o niskich wibracjach, blokując przepływ błogosławieństw i tworząc bariery na naszej ścieżce. Ważne jest, aby zrozumieć, że otaczające nas przedmioty niosą ze sobą głęboką symbolikę i energię, która może bezpośrednio wpłynąć na harmonię i pomyślność naszego życia. Drobne gesty, takie jak utrzymywanie porządku w łóżku, dbanie o czystość otoczenia i mądry wybór przedmiotów, które na nim umieszczamy, mogą mieć duży wpływ zarówno na naszą duchową, jak i materialną podróż. Z drugiej strony zaniedbanie tych środków ostrożności może skutkować negatywnymi konsekwencjami, takimi jak trudności finansowe, częste problemy zdrowotne i dysharmonia w domu. Postępując zgodnie z naukami Ojca Pio, otwieramy się na ścieżkę odnowy i ochrony. Pokazał nam, że tak jak chronimy naszego ducha modlitwami i wiarą, musimy także chronić nasze środowisko fizyczne z oddaniem i uwagą. W końcu łóżko to miejsce, w którym spędzamy jedną trzecią naszego życia, a dbanie o nie to niezbędny krok w zapewnieniu dobrego samopoczucia we wszystkich aspektach naszej egzystencji. Łóżko to nie tylko miejsce odpoczynku, ale także punkt połączenia z boskością. Aby zamienić łóżko w przestrzeń błogosławieństw, można zastosować proste i skuteczne praktyki. Po pierwsze, konieczne jest utrzymanie otaczającego środowiska w czystości i porządku.
Fizyczny bałagan często odzwierciedla wewnętrzną dysharmonię, która może utrudniać przyciąganie pozytywnej energii. Ponadto ważne jest, aby unikać gromadzenia w łóżku przedmiotów o negatywnych konotacjach. Książki wywołujące smutek, niezapłacone rachunki i prezenty od osób o negatywnych intencjach należy trzymać z dala od tego miejsca. Zastąp je przedmiotami promującymi pokój i duchowość, takimi jak krucyfiks, różaniec lub wizerunki świętych, które pomogą stworzyć atmosferę ochrony i spokoju. Oprócz praktyk fizycznych, w miejscu spoczynku musi być zawsze obecna duchowość. Ojciec Pio zalecał modlitwę przed snem jako sposób na oddanie ducha Bogu. Ta prosta, ale niezwykle skuteczna praktyka tworzy wokół ciebie barierę ochronną, zapewniając głęboki, regenerujący sen i powstrzymując negatywne energie. Główne nauczanie Ojca Pio jest jasne. Dobrobyt i zdrowie nie zależą tylko od wysiłku fizycznego i ciężkiej pracy, ale także od troski, jaką otaczamy nasze środowisko i naszą duszę. Kiedy dbamy o przestrzeń, w której odpoczywamy, utrzymując ją w harmonii, pozwalamy, aby błogosławieństwa swobodnie płynęły do naszego życia. Jeśli spodobał Ci się ten film, udostępnij go i zostaw lajka.